No, wypadałoby skomentować wyniki wyborów.
Ja pierdolę.
E, witam Was. Nie lubię nagrywać materiału ze świadomością, że za chwilę może być on nieaktualny, więc zacznijmy od konkretów. Popis trzyma się mocno, plus minus siedemdziesiąt procent, a nową jakością, jaką otrzymamy w tej kadencji, to Szymek Hołownia, dopalony z uchami z P S L u.
Ja pierdolę.
Wygrali chłopcy magdalenkowcy i stolika nikt im nie przewróci. Nie teraz i nie przewróci go zapatrzony w siebie bananowy chłopiec, który dostał władzę w ten sam sposób co <laughs> czy Morawiecki.
Dudu.
Oni nie doszli do stanowisk, na których się znajdują własną pracą. Oni nie wyrąbali sobie drogi do władzy, tylko otrzymali ją w spadku po dziadku. Przechodząc do wyników wyborów, ja bazuję na late poolach, ponieważ w momencie nagrywania tego materiału jest zliczona plus minus połowa głosów. Ja wam powiem tak, kiedy uświadomiłem sobie, że do władzy dojdzie Tusk razem z Czakim, razem z Tygryskiem, razem z Hunwejbinami Nowej Lewicy i to wszystko jeszcze dopalone towarzyszami z P Z P R u, <laughs> a w roli konstruktywnej opozycji, która będzie patrzyła na ręce, <laughs> usadowią się zuchy z PiSu, to ja poczułem się jak, jak, jak jakaś ofiara, która została sprzedana do kolejnego burdelu. Ja, ja jeszcze jestem na Pakuwie w samochodzie, dopiero mijamy rogatki Hamburga, ale ja już wiem, czego mogę się spodziewać po nowych opiekunach. <laughs> Zaczynamy od PiSu. Wygrana PiS bardzo mnie zaskoczyła. trzydzieści sześć przecinek sześć procent w late poolu to jest bardzo dobry wynik, ale sporo gorzej niż w poprzednich wyborach, bo to było czterdzieści cztery procent. Jednak z tych danych wychodzi, że na samodzielne rządzenie są marne szanse. Partia ma zerowe zdolności koalicyjne. No, po tym jak przez osiem lat tylko oni byli patriotami, a reszta to byli bandyci i sprzedawczycy, no to w takim układzie politycznym, jaki nam się wytworzył, no nikt nie będzie chciał ryzyk-, ryzykować koalicji z tak toksyczną partią. Natomiast jeżeli chodzi o wyłuskiwanie pojedynczych posłów, cwaniaków, którzy już w pierwszych tygodniach chcieliby się dorwać do władzy, no to bardzo dużo zależy od końcowego wyniku już oficjalnego, no bo jeżeli chodzi o late pool, to jest bodajże trzydzieści jeden posłów, teraz jest troszkę mniej. No powiedzmy, że więcej niż dziesięciu posłów to oni nie wyłuskają, więc to by musiało być, to by musiało być okolice czterdzieści procent. Teraz mówię z głowy, to i tak byłoby bardzo trudne. Przechodzimy do Koalicji Obywatelskiej. No i tutaj moim zdaniem, jak na osiem lat poza korytem, wynik jest bardzo, ale to bardzo słaby. Dlatego też Tusk będzie zmuszony stworzyć egzotyczną koalicję z P S L-em, z Hunwejbinami z Nowej Lewicy, a i kogoś od Hołowni trzeba będzie wyciągnąć, bo pamiętajmy, że Hołownia był przez Tuska zwalczany. Przecież zanim Tusk skończył robotę u Niemca i wrócił do Polski, no to przecież Hołownia podbijał pod, pod trzydzieści procent, grubo powyżej dwudziestu procent. I wtedy, kiedy wajcha się przełożyła, no to Hołownia zaczął spadać. Stworzenie tak egzotycznej koalicji będzie bardzo trudne. Zapewne nie obędzie się bez stworzenia kilku ministerstw z dupy, instalacji pociotków na tych wszystkich mniejszych koalicjantów w spółkach Skarbu Państwa. I no to będzie jedyny fajny moment. Nie instalacja, ale odrywanie pociotków obecnego układu. Ja myślę, że co jak co, ale pewnikiem jest szczyszczenie wszystkich ludzi Zjednoczonej Prawicy. W takim T V P to zapewne jedyną osobą, która się ostanie, to będzie lektor języka migowego. Jedziemy dalej. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. No, czyli osoby rozczarowane PiSem. W teorii stworzona po to, by urwać głosy PiSowi, dlatego też wystawiono bogobojnego Hołownię. Jednak z czasem okazało się, że więcej głosów jednak oderwali Platformie niż PiSowi, stąd taki słaby wynik Tuska. Pamiętajmy, to jest wynik ośmiu lat poza korytem, ośmiu lat no, tragicznych rządów PiSu. No i druga nóżka trzeciej drogi, czyli P S L, dobry wynik, chociaż ja nie wiem, jak te głosy się w komitecie wyborczym porozkładały, ale mówię dobry, ponieważ P S L co jakiś czas z Sejmu wypada i <laughs> z dużą dozą prawdopodobieństwa to mogło być teraz. Oczywiście przyklejenie się do Hołowni, a z drugiej strony no jednak proukraińska polityka PiSu, jeżeli chodzi o rolnictwo, to naprawdę trzeba by było być melepetą, by tych głosów nie zebrać. No bo główny pretendent do zebrania elektoratu wiejskiego, czyli Konfederacja, no jednak nie ma skrzydła wiejskiego. To widać, że to jest partia mieszczuchów. No właśnie, Konfederacja, największa porażka tych wyborów. Jakby, jakby, jakby wierzyć late pollowi, bo tam się chyba pół procenta podniosło, no to nie dość, że nie wywrócili stolika, no to jeszcze nie będą języczkiem uwagi przy tworzeniu koalicji. Bananowy chłopiec nie dowiózł, a powodów było wiele, jednak moim zdaniem tym podstawowym była zła ocena sytuacji. Otóż nie jest tajemnicą, że w Polsce nie ma zbyt dużo miejsca dla partii o neoliberalnych poglądach. Tak samo jak nie ma miejsca dla partii o poglądach narodowych i to się nie ma co na ludzi obrażać, tym bardziej jeżeli chce się być w polityce, tylko trzeba to wykorzystać, budować swoją pozycję i przede wszystkim cementować elektorat, a tutaj zachciało się wyciąganie, wyciągnąć łapki po mityczne centrum i kołderka okazała się zbyt krótka i nawet nie tyle co wyszły stopy, a pojawiło się gołe dupsko. I te wszystkie dziwne osoby na listach, te sosnowskie, Wiplery, Banasie, jakieś pisowskie popłuczyny, schowanie Grzegorza Brauna. To wszystko to są symptomy złej oceny sytuacji. Raz byli proukraińscy, potem byli prorosyjscy, raz byli radykalni, raz byli stonowani. Ludzie, którzy nie śledzą przekazów partyjnych codziennie, mogli być zdezorientowani. No i przede wszystkim mieliśmy tutaj niewykorzystanie szansy. Czasem miałem też takie wrażenie, że Sławomir Mentzen nie promuje projektu politycznego, ale własną osobę. Jednak upadek iluzji nie musi być niczym złym, pod warunkiem, że na tej masie upadłościowej
Jak penis z popiołów.
powstanie formacja, która będzie wielowektorowa, gdzie patriotyzm i państwowość będzie wspólnym mianownikiem, gdzie ci ludzie będą potrafili pobudzić przedsiębiorczość Polaków, troszkę nas zdekolonizować, jeżeli chodzi o zagraniczne podmioty, które żerują na naszych zasobach, żerują na rynku, żerują na naszych pieniądzach. Formacja, która zadba też o najsłabszych, bo oni głosują, a będzie, będzie ich przybywało. Formacja, która nigdy w żadnym komunikacie nie da do zrozumienia, że jest prounijna, proniemiecka, proanglosaska, proukraińska czy prorosyjska. I tego sobie i wam życzę. Bądźmy dobrej myśli, bo póki co tylko tyle nam pozostało. Zapraszam Was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy zainteresowałby Was jakiś starszy film, czy nie ominęła Was żadna nowa produkcja. Zamiast na kanał z giereczkami zapraszam Was do komentarzy. Napiszcie, jak Wy to wszystko widzicie. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że Wy wszyscy jesteście wsparciem. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i nie traćcie nadziei.